No dosłownie możesz.
No dobra.
A czemu nie?
No dobra.
Jednak 4-3 to fajny typek.
No nie. Dobra,
Loczek, nie żeby coś, ale... A dobra, ja nawet nie będę mówił tak, bo Loczek się jeszcze na mnie obrazi.
Nie no, mów. Nie bój się.
Dasz obrazy?
Nie.
A ty naprawiasz tego trapa, Zuzik?
No.
A ty masz shulkery? Znaczy eceki?
Zobaczcie, czy śmiga.
Mam. Znaczy no mam.
Zobaczcie, czy śmiga.
Masz... Przecież na telefonie masz odpalonego.
No właśnie nie mogę znaleźć, więc wiesz.
Masz.
Bo ja nie mogę wejść chyba na swojego, wiesz? Ale śmiga wszystko, wejdź na niego.
No działa.
Śmiga normalnie, widać wszyściutko, wszystko.
Widać Minecrafta, no.
Dobra.
Na F5 se stoisz na trapie.
Nie, nie stoję na F5, teraz.
Ale stałeś, sekundę stoisz na F5.
No dobra, bo opóźnienie jest chyba, nie?
No opóźnione jest troszeczkę.
Nie mogę
Na każdym streamie jest opóźnienie.
No. Ale ja chyba nawet mam włączone, że lekkie jest.
No to jest
No dobra.
To nie wiem, lepiej jakbyś wyłączył w ogóle opóźnienie.
Nie da się. Jest.
A tu da ktoś?
Ej, nie mogę włączyć live'a na swoim.
Zabierz mamie telefon.
No nie.
Ej, a jakby dać...
Ej, dobra, coś mi się buguje.
A jakby dać furtkę do trapa?
Okej. Furtkę trapa, ale to tylko perę będzie blokować. Jakby chciał wyskać w górę. A jeżeli ją zamknie, to nie będzie dostawał dripów.
Tylko właśnie.
Nie.
Tak.
Właśnie, bo wiesz... Nie.
Tak.
Chodź, to chodź na tamtego trapa i mi pójść dripa.
Ale on jest, no ty chcesz mieć ten nad sobą, czy pod?
Pod.
O, jest na żywo, no.
Nie, to web jest lepszy.
Wyciszę go. Weź coś napisz na czacie.
Sam wycisz, no.
Weź coś napisz na czacie.
Ja będę do spawna. Dobra, proszę do spawna. To tylko mieczek nada.
Napisz.
<clears throat>
Czyli co, jak ktoś będzie, to lecieć z tym.
Jeśli wejdzie ktoś fajny na live'a, nie? Masz 5 subskrybentów, babcie, dwie babcie masz, nie?
Daj spokój. Ja się jeszcze utkasz, naprawdę. Napisz coś na czacie. Kuźwa, czemu nie mogę wbić na mojego live'a?
Ale jest czarny ekran jakby coś teraz. O, teraz jest Minecraft. O, Zbyniu znowu jest!
Kto to Zbyniu?
No, on był wcześniej na live przecież. Zabunia, a nie Zbyniu, tylko Zabunia.
A, ten, mój fan.
Ej, a masz ustawione, że trzeba mieć suba, żeby włączyć live'a? Żeby pisać na czacie?
No.
No właśnie mi się wydaje, że nie.
No
Czekaj, wyłączam suba.
No to nie mam.
Rezygnuj ze subskrypcji.
No.
Rezygnuj ze subskrypcji.
O nie rezygnuj.
L.
Debilu.
Masz, nie mogę pisać normalnie. Włącz ten, że na suba.
Bez kitu, ale to jest... Bez kitu, czekaj. No to daj suba. Tą żabą, proszę cię.
Weźmy coś.
No daj.
Misi kolorowy, dawaj suba.
Dobra, ale włącz to na suba, nie?
No już, tylko to ja muszę zamknąć streama, to zara. W ogóle ja, to wszystko.
Nie musisz zamknąć streama.
Muszę.
Ej, ej, ej.
Bo przecież nie będę się logował wszędzie, nie?
Daj ktoś te banery.
Nie.
Ale to ciszej. Tak przy ludziach. A tepnij mi się tak.
Oj, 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 coś trapa tu zbudowaliście.
No ale to tylko jeden, więcej nie ma.
No, niestety.
Niestety, na więcej nas nie stać.
Ulala, idę zobaczyć. Ulala, to trzeba prosić, ja mam jakieś drobniaki.
Tepnij mnie tam.
Mógłbym wam dać jakieś. No, a gdzie tu? Sknerus Matrix 1. Kuźwa, szkoda, że nie mogę sobie na tym telefonie odpalić tego live'a.
Ale tylko ten trap, bo więcej nie mamy trapów.
Mogę. Mogę, nice. Podgłośnij sobie mikro, bo gówno słychać. Sraka maka.
No ja też się nad tym cicho słuchać, na tym, no.
No to w dupie to mam, w dupie to mam.
No live'ie. Mnie słychać głośniej niż jego, nie?
Bo to
No to, a nie stać cię.
Ta rozłączona, sraka maka, nie?
Pewnie.
Ej, gdzie ty poszedłeś?
Do Zuziksa.
Po co?
No, mamy bazę i po prostu potrzebuję ECK w bazie.
No bo czekaj. No.
Dobra, dawaj suba ten żabulcem, bo się zesram.
No to ustaw to na tego suba, nie? To będzie musiał ustawić.
Ale to... No ale to... Dobra. No to daj sekundę.